Hej, siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Europa Universalis 3 i kontynuujemy grę polską. Ostatnio mieliśmy tutaj krótką i szybką wojnę z Czechami, bo nas zaatakowali zdrajcy i ogólnie musimy teraz szybko opuścić to cesarstwo, chociaż byłem święcie przekonany, że opuściliśmy je, ale widać, coś tutaj nie pyknęło do końca i trzeba je było od nowa tutaj opuszczać. No i jeszcze tutaj te wszystkie państwa się na nas rzuciły, ale dobra. My tym samym tutaj szykujemy się na wojnę z sułtanatem Dżalarydów. Może tutaj coś by było fajnie sobie zająć. I co, że mamy właśnie taką możliwość, gdyż mamy niską niesławę, więc możemy sobie tutaj coś zagarnąć. Z Francji mamy casus belli, ale mamy królewski mariaż, przez co nam stabilność poleci, a tego nie chcemy raczej. Dobra. Już się zaczyna, już szpiegują nas tu wszyscy. Dobra, przynajmniej ich tu stłumią. A my ruszamy tutaj. Ja pierdzielę, no znowu. Znowu, znowu te same państwa, no. Ryga pewnie też zaraz nas tu będzie szpiegować. A jeszcze im nie może na ten, bo mają kurde tych sojuszy mnóstwo. O, ho, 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 ho. No, a ci mają wojnę z Anglią. My zaraz tu wypowiemy wojnę tym. Tylko oni mają prawo przemarszu. Okej. Dobra, się muszę upewniać tak cały czas, czy nie ten. Czy nie jest coś w tym cesarstwie całym. Bo jak u nas z generałami w ogóle jest. Nie mamy żadnego już chyba. To sobie trzeba dać tu jakiegoś koksa. Wypowiadamy wojnę. Nie wzywamy sojuszników. Tylko Mali tu się ten i Etiopia.
Fajnie by sobie było zająć tutaj jakiś Azerbejdżan albo to może. O, już tutaj ten. Nie no, idźcie tutaj może. Nie no, oni są słabi bardzo. Dobra, po was już. O, proszę. Zajmują nam tutaj tereny. Tu sobie nie wejdziemy. Dobra. I tak. Tu. Syrię mogę uwolnić. Albo możemy ich tu całkiem, kurde, skroić. Adal. Gdzie to jest w ogóle? Tu. Idziemy tutaj. Cały czas do przodu. Bez jeszcze, kurde, coraz więcej tych państewek tu jest. Armenia, Sułtanat. Już ten. Im płacić. Nie ma takiej opcji, koledzy drodzy. No i kroimy ich tutaj, kroimy całkiem.
No i pięknie. <clears throat> Zażądaj daniny. 52 aż. O ty. Państewek ile tu jest. Może naszych wasali tu wziąć do wojny. Do broni weźmy ich tutaj wszystkich. Może jakoś inaczej tu będzie. Dalej jest ten. Procentowo bardzo dużo. A te inne państewka czy się zgodzą na ten. Dobra. No i się poddają szybko. O, ci się nie ten. Tu cwańsi widzę. <clears throat> Zażądaj daniny. Przyjmą teraz. No dobra, może ich tu skroić jeszcze bardziej. Szturm. No, poddają się. O proszę. Dobra, nie ma ten. A jeszcze Chorwacja jest naszym wasalem. W ogóle jakieś wojsko jeszcze stoi. Weźmy sobie królewski mariaż z nimi. Mało prawdopodobne, ja pierniczę. Zażądajmy sobie tego i uwolnij państwo może jakieś. O, zróbmy tak.
No i ten. No i super. Możemy wracać sobie. Już. Kim? Dobra, zgodzimy się. Kiedy nam stabilność się poprawi, to kurde, musimy sobie poczekać jeszcze długo. To już się poddają. Kurde, można już zmniejszyć sobie utrzymanie. Dobra, tu można dać piąty poziom fortyfikacji na przykład. I tyle. A w ogóle tu jest z tym poziomem fortu. No widać, no tutaj wschód jest zaniedbany. Trochę tutaj północ. No tutaj jest środek i południe tak ładnie nawet. No tutaj nawet nie wspominam. Jest bardzo cienko. Mało prawdopodobne. Macie dar, kurde. Też dostaniecie dar. Nie no, nie zgadzamy się. No, a można by zapisać w sumie. Zapisz. No i ta Francja też mnie tak niepokoi teraz. Niby to dostają tutaj od Anglików. Trzymają wojnę z czymś jeszcze innym. O właśnie, trzeba teraz tych misjonarzy powysyłać, bo to są muslimy, mieszkają tutaj, żyją. Trzeba ich szybko nawrócić.
No fajnie, bo sobie całe tej Morze Czarne opanować. Zachować szlaki morskie. No dobra, sobie flotę musimy zbudować. Jakieś fregaty można porobić. Co tam jeszcze? Samo tutaj. No i tyle. O kurde. Tu jeszcze na Krymie coś się dzieje. Wy się tymi zajmijcie. Wracać tutaj. Krakowa. Gruzja, na nich nie mamy casus belli. Na kogo my tutaj mamy takiego casus belli, z kim moglibyśmy sobie tutaj ładnie ten... No oni mają ogromne tutaj ten tereny. Nie, moglibyśmy na księstwo moskiewskie pójść. No trochę mają tych sojuszy. Z Anglią mają ten. Nie wiem właśnie, co się po tej Anglii spodziewać. Raczej Moskale nie wydają się tacy silni. Stać tu, gdzie stoicie. Mhm. Kurna, nie przyjmą nic. No to status quo nam no, też nie przyjmą, kurde. To za ten. Wbredni jacyś są. A w ogóle z tymi armiami jest.
Dobra, zgodzimy się tutaj. O, dobra, tutaj. Styki państwa. Technologie. Którą my w ogóle mamy? 45. To jesteśmy ładnie tutaj ten. Zyski wojskowe. Armię. No dobra. Na nich mamy nacjonalizm niby. Ale mamy rozejm już podpisany. No nie wiem, jakoś na razie na Moskwę nie szedł, bo nie mamy też takiej silnej armii. Dobra, się zgodzimy. No, aktualnie z nikim wojny nie mamy. Bunt jest. Długo już rządzi chyba ten władca. 40 lat.
Znowu Austria jest tym. Och, ty kurna. No nie gadaj, że tak będziemy teraz ten. Obserwacja komety, ja pierniczę. Koniec jest bliski. Wypieprzaj, nie patrz w niebo i nie męcz mi ten. Przesądy. My mieliśmy stabilność na trzecim poziomie, a mamy kurne na 0. I teraz jak tam pójdzie w dół, to będzie niedobrze bardzo. No i tak teraz widzimy, tak powoli to wszystko szło. O, Nowogród się prosi o wojnę. Możemy ich za tego, za szpiega sobie ten, wypowiedzieć im wojnę. I w następnym odcinku sobie ten, zdobędziemy Nowogród. Tu, no. Znowu Czechy. Znaczy praktycznie te same państwa nas tu szpiegują. Dobra, tu sobie zakończymy ten odcinek i dokończymy i zaczniemy wojnę z Nowogrodem w następnym. Więc to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i cześć.